A my przyszliśmy na zakupy tutaj.
Co to jest za happy birthday? To ja nie widziałam tego.
Okazuje się, że jeszcze jednak nie znamy wszystkich nowości.
Wy sobie wybierajcie, a ja Marysi.
Która ci się podoba, myszko? Ja słyszałam, że to ostatnio pierwszą swoją świeczkę miałaś.
Która jest twoja ulubiona Charlie?
Tutaj, słuchaj.
Która jest twoja ulubiona Charlie? Powiedz nam.
Ta?
Ta?
O, fajna. Jakaś nowa. No.
Więc zaczniemy od tatara. Każdy go w domu prawdopodobnie nie robi. Część z Was na pewno go w domu nie robiła, każdy z Was pewnie go jadł w restauracji. Powiem Wam więcej, tego tatara zrobicie od podstaw sami. Postaramy się przeprowadzić Was przez ten proces bez ubytku na zdrowiu i palcach, ponieważ zarówno mięso, jak i wszystkie dodatki sami przygotujecie. W takiej wersji jak lubicie, albo jak myślicie, że lubicie, albo jak chcecie.
Ja posiekam tak troszeczkę grubiej, tak jak ja wolę, ale Wam też bym sugerował przy wagyu posiekać go troszeczkę grubiej, bo to mięso naprawdę jest doskonałe.
Na początek zapraszam Was do Australii. Zaczniemy od mięsa, które jest najpopularniejszym cięciem, czyli od polędwicy. Przygotowaliśmy steki z polędwicy z mięsa z Australii. Jest to rasa Angus. Dlaczego Australia i dlaczego polecam Australię? W mojej opinii, nie tylko mojej, jest to jedno z najlepszych mięs, jeżeli chodzi o smak, soczystość i kruchość. Takiego. To jest mięso z Australii. Rasa również Angus, czyli to jest to samo co polędwica, które widzieliście przed chwilą.
Po czym bierz naszego steka?
Bo to jest siódmego żebra.
No. Stek dla pani.
Dziękuję.
To się ładnie usmażyć.
Nie,
Tamten na deser.
Kilo 800 waży. I zrobimy go metodą reverse sear w piekarniku. Piekarnik każdy ma w domu, więc pokażemy Wam, jak łatwo zrobić tak gruby kawałek mięsa.
Ja to już nie zdążę.
Ale to wygląda. Proszę wydawać odgłosy.
O ja.
O Boże.
Czy będzie więcej?
A ja nie widziałam.
Chciałyście gotować, a nie.
Mieszka na Wilanowie i
Też ma możliwości.
Dobie.
On ma jakiegoś tam jeszcze afrykański pies obronny, jakiś coś takiego.
That my best friend. She a real bad, got her own money. She don't need no on a.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.